Witam Was. U mnie zaczyna się kolejny dzień. Dziś dość wcześnie wstałam, bo jest 6:15. Jeszcze udało mi się załapać na widok na księżyc i ta piękna poświata wschodzącego słońca. Hej, witam Was oficjalnie dzisiaj z samego rana. My już z Amelką wstajemy. Webasto sobie chodzi i szczerze powiedziawszy już sama nie wiem, co o tym Webaście myśleć, ponieważ ostatnio miałam awarię i pokazywało mi chyba H03 błąd, albo wykazywało to uszkodzona świeca, albo niskie napięcie. Czekaliśmy z Amelą, piękne słoneczko przyszło, naładowały się akumulatory, Webasto zaczęło działać. No ale dzisiaj, powiem Wam szczerze, jest niskie napięcie takie jak wtedy i Webasto działa. Więc już teraz nie wiem, na co mam patrzeć, bo zaraz Wam pokażę. Jest 11,85 i tak samo wtedy było. I nie chciało działać. Nie wiem, co tam przerwało, bo jak obracam telefon, to zapominam czasami, żeby przestać wtedy mówić. Dopiero sprawdzę, jak będę miała nagranie już na laptopie. Więc powiem Wam, jakieś czary mary, nie wiem o co tu chodzi. Napiszcie w komentarzach, jaka mogła być przyczyna. Chyba że to jest faktycznie awaria świecy i raz działa, raz nie działa i dlatego raz się uruchamia, raz nie. No już teraz nie wiem. Albo napiszcie na jakie parametry na akumulatorze powinnam sprawdzać, no bo jeżeli volt jest teraz 11,78 i działa, a wtedy było 11, nawet było 12,6 i nie działało, wyłączało się, więc nie wiem, czy to określają te wolty, jakie jest napięcie na akumulatorze, W sumie z opisu wynikało tak i z opisu też wynikało, że jeżeli jest poniżej 10 V, nie działa Webasto, więc wtedy też mi to zaskoczyło, że chyba prawdopodobnie to świeca, no bo jak ja miałam 12 coś, 11, prawie 90 i nie działało, to byłam przekonana święcie, że to świeca, a w tej chwili to już, nie wiem, taka kołomyja. Tak to jest, jak baba się nie zna na sprzęcie. Dobra, poprawię się, kobieta. <laughs> No, więc dalsze nagrania będą później. Na razie, papa. To ja lubię. Moja córeczka sama smaży naleśniczki, tak?
Tak.
A bardzo je lubisz. Więc jeszcze trochę, a codziennie będziesz miała chyba naleśniki na obiad.
Tak.
<laughs> A z czym lubisz? Z serem, tak? Z dżemem i czekoladą chyba, tak?
I grzyb. Tak.
Wszystko to lubi. Wszystko co słodkie. Witam Was serdecznie. Kolejny poranek. Dzisiaj troszeczkę później wstałam. A dlatego już ten wschód słońca nie jest taki widowiskowy. Ale zawsze jednak chociaż przynajmniej tyle mogę zobaczyć te wschody słońca, bo zachody to ja już sobie leżę, odpoczywam po całym dniu. Z Amelką spędzamy sobie fajnie czas albo przy filmie, bajce lub sobie gramy wieczorami. W tej chwili bardzo ładnie to wygląda. Dzisiaj 23 grudnia. Z Amelką od wczoraj takie małe porządki robimy. Zaraz Wam pokażę. Zaczęliśmy, wczoraj zrobiłam pranie. Dzisiaj z Amelką wypraliśmy najbrudniejsze dwa dywaniki. Zostały przed chwileczką pomyte naczynia.
No i teraz tu mamy dywaniki, musimy pościągać, wytrzepać, umyć też tutaj szafeczki troszeczkę. Takie przygotowania do świąt. A tu jest nasza choineczka świąteczna, zrobiona z tego, co znaleźliśmy. Ja wiem, że to nie jest prawdziwa choinka, że na pewno wy macie fajniejsze, fajne bombki, ale tu my wszystko, większość zrobiliśmy ręcznie, jedynie cukierki, <laughs> cukierek kupiliśmy. Znaczy Amelka dostała od Mikołaja. Zabieram się za porządki dalej. Jutro taką małą, skromną kolację zrobimy, ponieważ jednak w kamperze nie ma takiej dużej zamrażarki, lodówki, więc jedzenie tylko można robić na bieżąco. Zobaczcie, ile brudu się zbiera. Dlatego wolimy wchodzić przez szoferkę, bo ten cały brud zostaje w szoferce. W tej chwili już z Amelką wyciągnęliśmy wszystkie dywaniki. Zaraz będziemy je <laughs> trzepać. Ale powiem Wam tak, idę po tej podłodze w tej chwili tak jak jest i cieszę się, że zabrałam te dywaniki, ponieważ naprawdę w tej chwili stojąc na podłodze jest mi zimno, a jak na dywanikach to cieplutko. Wszystko już prawie sprzątnięte, dywaniki wytrzepane, nawet Nemo załapał się na wytrzepanie swojego legowiska, więc jest tutaj już czyściutko, już też dywaniki poodkurzane. Zostały tylko nam wytrzeć, tak przetrzeć szafki z kurzu gdzieniegdzie. Zaletą małego kampera jest to, że jest mało sprzątania, o wiele mniej niż na pewno w domu, ale za to w domu można sobie nagotować, a w kamperze nie, czyli są plusy i minusy. Niby niewiele powierzchni płaskich, jak to się teraz mówi, do mycia. Jednak trochę mi zajęło umyć te szafki wszystkie, wytrzeć z kurzu.
No ale na pewno mniej nadal niż wy macie. Napiszcie w komentarzach, ile wam czasu zajmuje takie sprzątanie przedświąteczne. W sumie może ja też powiem tak, że dużo też może nie było sprzątania, dlatego że ja na bieżąco muszę sprzątać, jednak to jest mała powierzchnia i nie da się nie sprzątać na bieżąco. Ale okej, zmykam, bo tam Amelka już sobie pływa w morzu, więc idę do niej, bo chciała, żebym przyszła. A oto i Amelka. Szczęśliwa, że już w końcu skończyłam porządki i mogę być przy niej. A Nemo się cieszy i się trochę boi. Nemo się pierwszy raz odważył wejść do wody. Trochę jest zaskoczony, co tu jest grane. <laughs> Zobaczcie, jak idzie powolutku. Amelka przeprowadza wywiad i jednocześnie robi tutaj pomarańcze w takiej wyciskarce. Będziemy dzisiaj pili soczek. Amelka sobie dzisiaj zrobiła piknik. Wzięła sobie koc, krzesełeczko i się bawi. Jaką dzisiaj niespodziankę mamy? Drugi dzień świąt i nasz kwiatek w końcu zakwitł. Jest taka miła niespodzianka w święta.